Na dworze coraz zimniej, lampki zawieszone, obciachowy sweterek wyciągnięty z szafy. Co to znaczy? To znaczy, że idą święta Bożego Narodzenia. A jak święta, to firmy prześcigają się w świątecznych reklamach, które od kilku tygodni hulają zarówno w sieci, jak i w telewizji. A ja postanowiłem zrobić mały przegląd i pokazać wam te produkcje wideo, które w tym roku uznałem za najciekawsze. A dla wytrwałych na końcu odcinka czeka odgrzebana w odmętach internetu niespodzianka. Ja nazywam się Mateusz Jemioł, a to jest świąteczna mowa o filmie. W tym materiale zrobię jedynie krótki przegląd reklam i pokażę tylko ich fragmenty. Linki do pełnych filmów znajdziecie w opisie lub w komentarzu. Jeżeli chcecie się nastroić świątecznie, to gorąco zachęcam do oglądania, a jeżeli uważacie, że w moim zestawieniu zabraknie jakichś reklam, które wy bardzo lubicie, piszcie śmiało w komentarzach, bardzo chętnie poznam waszych faworytów. Zaczniemy ze storytellingowej grubej rury i odpalimy reklamę Apple. Ja osobiście muszę przyznać, że oglądałem ją już 4 czy 5 razy i za każdym razem wzruszałem się tak samo mocno. Ciekawostką jest to, że fabularnie reklama Apple dość mocno przypomina tegoroczną reklamę Allegro, ale moim zdaniem reklama Apple wypada tu znacznie lepiej. Jeśli mam być szczery, to mnie reklama Allegro w tym roku trochę zawiodła, natomiast Apple nadrobiło to z nawiązką. Poza gwarantowanym wzruszeniem na końcu, mi osobiście podoba się to, że historia pokazuje, że elektronika wcale nie jest tak zła, jak się ją maluje, trzeba po prostu z niej umiejętnie korzystać. Także w tym roku, sorry Allegro, ale moim zdaniem Apple bije ciebie na głowę. Drugi przykład to kolejny storytelling. Na pierwszy rzut oka widać, że to duża produkcja, generowany na komputerze smok, średniowieczna scenografia, ogólnie bardzo wysoki budżet. Gdzieś w internecie znalazłem, że wyniósł 7 milionów dolarów. Na pewno tak duży budżet widać na ekranie, ale czy nie przyćmił on ducha świąt? Moim zdaniem nie, ale ocencie sami, zachęcam do obejrzenia całości.
Feeling any longer. And yet I'm still.
Kolejny przykład może nie jest najlepszy, ale na pewno jest bardzo ciekawy. Wideo McDonald's i wiele tym nie zdradzę, ponieważ reklama od pierwszych sekund bije marką, co nie do końca mi pasuje. Ale ciekawe jest co innego. Ciekawe jest to, że twórcy byli bardzo odważni i postanowili oprzeć reklamę świąteczną nie na typowo pozytywnych, radosnych emocjach, ale na emocjach negatywnych. Czy to się udało? Moim zdaniem nie do końca się to sprawdza. Wiele osób krytykuje tą reklamę, natomiast ocencie sami. Moim zdaniem brawa należą się dla twórców za to, że mieli jaja, żeby w ogóle takie podejście zrobić. Kolejny bardzo ciekawy przykład to znowu reklama Apple, która tym razem została w całości nakręcona za pomocą iPhone'a. To świetne zagranie marketingowe, które pokazuje, jak nowoczesne i zaawansowane kamery są w obecnych smartfonach. Oczywiście pomimo kręcenia reklamy telefonem, cała reszta produkcji była przygotowana na bardzo wysokim poziomie. Świetne oświetlenie, sztuczny śnieg, super choreografia. Ogólnie rzecz biorąc, użycie stosunkowo taniej kamery miało niewielki wpływ na całościowy budżet reklamy, ale na pewno reklama w bardzo namacalny sposób pokazuje, że zdecydowanie ważniejsze od tego, jaką kamerą realizujemy film, jest to, kto za tą kamerą faktycznie stoi.
W zestawieniu znalazła się również jedna polska produkcja, kampania społeczna. Tutaj ujęło mnie to, że reklama nie jest typowym wyciskaczem łez, ale za to daje bardzo mocno do myślenia. Ode mnie za to ogromny kciuk w górę, właśnie tak powinno się robić kampanie społeczne. Szkoda tylko, że zasięg tego wideo jest taki mały. Pytanie, czy to tylko do mnie on trafia, a do innych nie i dlatego ma tak małą ilość wyświetleń, czy może po prostu brakowało mu drobnego kopa promocyjnego na początku. No i przydałoby się jeszcze coś śpiewanego. Mi w tym roku osobiście bardzo przypadła do gustu reklama Amazona. Nie jest ona w żadnym stopniu oryginalna, natomiast jest zrobiona tak, że wszystko w niej siedzi. Jest tu humor, nie ma dłużyzn, jest sympatyczna. Szczerze, to ja po obejrzeniu tej reklamy lubię Amazona trochę bardziej. No ale obiecałem wam niespodziankę. Nie jest to może film tegoroczny, ale nie można mówić o świątecznych reklamach i nie wspomnieć o sławnej już kolędzie Drutexu.
Za oknem pada śnieg, lecz u nas ciepło jest. Gdy nadejdzie mróz, zamkniemy okna już.
Film został jakiś czas temu usunięty z YouTube'a i zajęło mi sporo czasu, zanim dotarłem do niego, no ale jest. W pełnej długości, w pełnej krasie, zapraszam do oglądania. Ale ostrzegam, że jak go raz zobaczysz, to już go nie odzobaczysz.
Pada śnieg, Drutex świetny jest. Zawsze miły i wesoły u nas w firmie szef.
Muszę przyznać, że ten film zajmuje specjalne miejsce w moim sercu, a jest tak dlatego, ponieważ naszej firmie została zaproponowana jej produkcja. Natomiast kiedy usłyszałem tą kolendę, to odpowiedziałem klientowi, że niestety straty w ludziach, w ekipie będą tak duże, że nasza firma nie może sobie na to pozwolić. No i tak to cudowne zlecenie sprzątnął nam sprzed nosa ktoś inny. Przypominam, że linki do omówionych przeze mnie reklam są w opisie lub w komentarzu. Mam nadzieję, że moje propozycje wam się spodobały. Bardzo chętnie zobaczę wasze ulubione świąteczne reklamy. Także piszcie śmiało w komentarzach, a na tą chwilę nie pozostało mi nic innego, jak życzyć wam wszystkim spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz samej pomyślności w nowym roku. Moje kolejne materiały już w styczniu. Ja nazywam się Mateusz Jemioł, a to była świąteczna mowa o filmie.